Nie oszukujmy się, Diablo 4 ma wiele problemów. Jednak, na szczęście, coraz więcej z nich zostaje rozwiązanych. Czasami w niektórych miejscach jeden fix przynosi kolejne bugi, no i tak koło się toczy. To nie będzie jednak film o marudzeniu, to nie jest tak, że nagle przechodzę na ciemną stronę mocy i będę tylko marudził o Diablo 4, nagle dostałem jakiegoś olśnienia. Nie. Diablo 4 jest dobrą grą, ba, jak dla mnie ma świetlaną przyszłość, ale będę wrzucał takie filmy z pomysłami na grę, głównie o tym, co już przedyskutowaliśmy na streamach i tak mniej więcej fajnie jakiś temat rozwinęliśmy. Dużo osób ma pewne życzenia do gry, jedne mniej sensowne, drugie bardziej, więc chcę po prostu, żeby ta seria była takim forum do dyskusji. Jeśli komuś się podoba, fajnie, powiedz, co ci się podoba, daj znać, co się nie podoba, jak ty to byś widział inaczej. Może zrobię film o tym, dlaczego nieskończone paragony są złe i nie powinno ich nigdy być w żadnej grze Diablo, dlaczego nie chcę mieć petów do zbierania złota, albo to, dlaczego obecne drzewko nie musi zostać ruszane, jest w dobrym miejscu. Wiemy, że Blizzard obecnie najbardziej siedzi nad itemizacją, co jest oczywiście bardzo dobre. Najważniejsze w tych grach jest to, abyśmy mieli cel, do którego możemy dążyć, jakiś item, który chcemy zdobyć. Temat przedmiotów więc na razie ominę i dzisiaj zajmiemy się bossami świata. Subskrybującym na Twitch oraz wspierającym na YouTubie przypominam też, że na Discordzie, na kanale subskrybentów macie ankietę, w której możecie wybrać kolejny temat filmu z tej serii. Każdy pamięta swoją pierwszą Ashawę, te potężne ataki niszczące twoją postać, uciekanie po arenie ze strachem w oczach, no i to uczucie szczęścia, gdy w końcu udało się ją zabić. A jak to obecnie wygląda? No właśnie, ale tutaj zabrzmi kontrowersyjnie. Czy to jest aż takie złe? Uważam, że należałoby to tak zostawić. Blizzard, zmniejszając czas odnowienia z 6 godzin na 3,5, tutaj chyba nie wie, jak się za nie zabrać, widzi, że są w dziwnym miejscu, po prostu musimy jakoś z tym żyć. Obecnie opłaca nam się je robić, no bo na udręce gwarantują przedmioty z najwyższym item powerem 925, co i tak już tutaj wiemy, że Blizzard planuje osłabić, więc nawet nie będę za bardzo rozkminiał. Patrząc na world bossy, uznawałbym je po prostu za samouczek, dlatego nie uznaję je za nic złego to, jak są teraz zrobione. Wiele osób pytało i wciąż pyta o tier 5, jako taki wyższy poziom trudności. I uważam, że nie jest to potrzebne, ale trzeba patrzeć w stronę takiego uber contentu. Nie oznacza to, że nie będzie buildów, które nie będą one-shotować tego uber contentu, takie zawsze się znajdą i to nie jest nic złego. Osiągnięcie takiego poziomu powinno być jednak o wiele, o wiele, wiele trudniejsze, jak na przykład przy pomocy uber unikatów albo jakichś dziwnych kombinacji, które trzeba jakoś mocno wyfarmić. Widzimy, jak bossy sezonu są już dobrym krokiem w tę stronę, jednak z Uber World bossami trzeba byłoby iść tak 2-3 kroki w tamtą stronę. Powinno to być coś, co każda klasa zrobi, ale tylko jakimś określonym buildem. To, że na przykład Uber Lilith w tym sezonie padła na czarodziejce pod spopielenie, no to <laughs> nie jest nic ciekawego. Co dopiero jakimś meta buildem.
Wszystko toczy się o to, że bicie się z gąbką to nie jest nic przyjemnego. I tak na przykład już w becie wiele osób mogło być sfrustrowane walką z Ashawą. Są głosy, że bossowie świata powinni być jak w gier MMO rajdy, bicie się kilkanaście minut z potężną tutaj wrogiem, który ma miliardy zdrowia. No właśnie nie, ja jestem tego przeciwnikiem. Takie walki mogą trwać długo, ale tylko wtedy, kiedy jesteśmy do nich nieprzygotowani i wchodzimy bardzo słabą postacią. I to jest kara, że one trwają tak długo, a nie przyjemność. Co jednak, jeśli mamy bardzo mocną postać, która ma dużo obrażeń i jest przygotowana na one-shot takiego bossa, stoimy sobie te paręnaście sekund wcześniej przed world bossem, ustawiamy się na combo, bijamy, zabijamy, no i taki boss nie ma szans. To, co widzimy teraz. Jak więc sobie z tym poradzić ze strony właśnie Blizzarda? No to, że takie walki powinny mieć fazy. Delikatnym akcentem tego jest obecnie walka z Lilith, jej druga faza. Ta z kolei można powiedzieć, że jest podzielona na 5 poszczególnych faz. Mamy walkę na pełnej arenie, mamy odcięcie górnej areny, potem odcięcie prawej areny, odcięcie lewej areny i na końcu walkę na pociętej arenie, czyli właśnie 5 różnych momentów walki. Jednak głównym problemem jest tutaj, że boss może otrzymać obrażenia omijające walki w tych poszczególnych momentach. Z chwilą, gdy druga faza się pojawia, zadajemy jej sporo obrażeń, no i nie walczymy z nią, kiedy tnie pierwszy, drugi albo trzeci raz, tylko już walczymy z nią na samym końcu, w tej, można powiedzieć, piątej części drugiej fazy. Co gdyby jednak każdą fazę zaczynała od swojego ataku z bąblami, to dopiero wtedy mogła otrzymywać obrażenia i dostawała nieśmiertelność nie przy zerowej ilości zdrowia, ale na danym poziomie, na przykład co 1/4. No to wtedy nasz build pod one-shoty nie sprawdzałby się tak dobrze, trzeba by zbudować coś innego. I teraz po co w ogóle to mówię? Przecież ten film miał być o world bossach, a na razie naprawiam walkę z Lilith. No właśnie trzeba przejść do pewnej ważnej rzeczy. Aby bossy wymagały od ciebie zarówno sporych obrażeń, jak i wytrzymałości lub specjalnego poruszania się. Gdyby taka Ashava nagle po zbiciu do połowy zdrowia otrzymywała nieśmiertelność i wykonywała potężny atak, to trzeba by zupełnie inaczej do niej podchodzić. Nasz build pod one shot nie działałby już. To właśnie główny wyznacznik, jak widziałbym walkę z nowymi Uber World Bossami. Nie trzeba dawać bossom ogromnej ilości zdrowia, ponieważ zrobimy z nich mozolne i nudne walki. Mogę tutaj przytoczyć mój ulubiony boss fight z Path of Exile. Cała walka z Sirusem dzieli się na 4 części, z których każda jest poprzedzona etapem nawigacji po groźnej arenie. Z chwilą, gdy zbijemy bossa do danej ilości zdrowia, odrzuca on nas i wzmacnia się. Musimy więc ostrożnie chodzić po arenie i również ciągle być przygotowanym na kolejny etap walki. No i żeby wtrącić przytyczek do PoE, to nie jest tak, że PoE jest idealną grą. Mamy tam też słabe fighty i na przykład najnowsze bossy da się one-shotować. To jest bez sensu. Sami widzimy po Diablo, jak to jest zły design i tutaj po prostu coś im nie pykło? Nie wiem.
A dobra, wracając do Diablo 4. Dajmy sobie przykład takiej walki z bestią ze skarbca. Co gdyby w trakcie walki teleportowało nas do specjalnego skarbca goblinów, w którym goni nas lawina złota, która nas przytłoczy i zabije. Damy się pochłonąć, no to właśnie koniec. Uciekniemy, wracamy i walczymy dalej. Taki szybki pomysł, a jak urozmaiciłby rozgrywkę? Idźmy dalej. Przy wędrującej śmierci, w trakcie takiej, można powiedzieć, fazy unikania, pojawiałyby się lustra, które odbijałyby jej lasery. Możemy się albo za nimi schować, aby nie dać się trafić, albo wyjść z tej bezpiecznej strefy, narazić się, ale ją zaatakować, aby wpakować jej dwa razy większe obrażenia. Może wtedy właśnie byłaby bardziej podatna na ataki. Takie mechaniki są naprawdę bardzo ciekawe i dodawałyby do takich walk o wiele więcej smaku. No i też właśnie mówiąc o takich groźnych walkach. Każdy boss fight powinien mieć co najmniej jedną rzecz, co cię zawsze zabija. One-shot mechaniki może nie są zbyt fair, ale zrobione w dobry sposób dodają ogrom zabawy. W końcu i tak większość graczy gra softcore, więc śmierć to nie jest też nic takiego złego. Czasami można tego gracza skarcić za nieuwagę. Część takich właśnie groźnych zachowań może być zaimplementowana w normalnych wersjach bossów, które się pojawiają co 3,5 godziny, zadawałyby mniej obrażeń i gracze mogliby się też ich nauczyć, że no jednak jest jakiś atak, którego trzeba omijać. No dobra, ale tutaj większość osób może zrozumieć, że po prostu chce, żeby gra była trudniejsza i tyle, no dużo słów, mało sensu. Jeśli gra będzie zbyt trudna i bossy będą zbyt trudne, to w ogóle po co byłoby je robić? No właśnie tutaj przychodzi kolejny problem, że w Diablo 4 nie ma konkretnych nagród z konkretnych miejsc, a raczej tak jak mamy obecny target farming, to on nie do końca dobrze działa. Nie mamy żadnego unikatu, który dropi tylko z jednego miejsca i to trzeba by zmienić. Na przykład z Ashavy dostając jej kolec, specjalny sztylet, który powoduje, że każdy atak nakłada truciznę. Gdybyśmy nie mogli go zdobyć nigdzie indziej, jeśli byś go potrzebował, to musiałbyś go tutaj wyfarmić. Na przykład hełm ze złota, który oślepia każdego przeciwnika, który cię trafi na sekundę albo dwie. Czy nawet już kompletnie odjechać z pomysłami i będziemy mieć kostur śmierci, który ma szansę na szczęśliwy traf, że przy trafieniu możemy wystrzelić lasery zadające obrażenia od cienia. Każdy z takich Uber World Bossów powinien mieć około 3-4 unikaty różniące się rzadkością i mocą, abyśmy mieli ochotę je przyfarmić i zdobyć. Trzeba by to zrobić z głową, no bo obecnie nie możemy dropić przedmiotów dla innych klas, a tutaj najlepiej, aby to się dało. Inaczej, no trzeba by zrobić po 3-4 unikaty, ale na każdą klasę, czyli wychodziłoby tutaj no z 12-15 i wierzę, że Blizzardowi nie udałoby się zrobić tego zbyt szybko. Licząc jeszcze każdego bossa, no to nagle w jednym update'cie 45 unikatów, gdy nawet tyle nie ma w całej grze, no nie ma szans. Poza tym takie bossy powinny mieć zwiększoną szansę na drop Uber unikatu, jak ma to na przykład obecnie Duriel. Nie byłoby to główne miejsce do farmienia Uberów, no ale zobaczenie takiego Shaco wśród dropów, no to na pewno byłoby <laughs> bardzo, bardzo przyjemne. Jeśli droga unikatów, no to nie byłoby też coś, co tutaj trzeba rozwiązywać, no to możemy mieć na przykład specjalne nagrody z nich. Jakiś materiał rzemieślniczy, który dodaje ci piątą statystykę do przedmiotu, ale powoduje, że nie można już go zmieniać u okultysty. Zostaje on taki zapieczętowany.
Albo na przykład mamy specjalny magiczny ładunek kodeksu, który pozwala nam dodać moc od okultysty, ale z maksymalną wartością tej mocy legendarnej. Też byłoby coś ciekawego. No i na koniec najważniejsze. Takie world bossy muszą być schowane za wejściówkami, tak jak mamy na obecne bossy. Odliczania czasowe są bardzo słabe, ale no właśnie te darmowe world bossy byłyby takimi nagrodami, takimi właśnie, tak jak mówiłem, samouczkami. Takie wejściówki też trzeba by zdywersyfikować, aby można było je zdobyć z różnych miejsc. Na przykład miałyby szansę na wydropienie z każdego bossa i world bossa na udręce oraz z podziemi koszmarów poziomu 50+, aby tak ustawić ten level 100. Nieważne, czy byś cały dzień latał zlecenia i zdobywał te materiały z Grigora, czy właśnie latał tylko dungeony, coś ciągle by cię przybliżało powoli do tego celu. Obecnie chyba największym problemem Diablo 4 jest to, że na przykład jak chcemy coś z Bestii z Lodu oraz z Grigora, no to musimy robić raz to, a potem raz to. No i dobra, gdzie taki boss by się spawnował? Tutaj można by to nawet śmiesznie zrobić i żeby nie męczyć się ze specjalnymi zmianami, dać taki trochę skopiowany pomysł z Diablo 2 i sprzedawania kamieni Jordana. Na każdej arenie z bossem świata znalazłby się ołtarz. Wsadzając zdobyte przez nas materiały, ładowalibyśmy licznik przywołania i na przykład każdy z bossów miałby różny materiał dla siebie. Z chwilą, gdy jeden z nich by przeważał, to właśnie ten boss zostanie przywołany. Na przykład damy 5 materiałów na bestię, 3 materiały na wędrującą śmierć i materiał na Ashawę. No to mamy 10 tych materiałów i spawnuje się wtedy oczywiście bestia ze skarbca, bo było tego najwięcej. Jednak w związku z tym, jak trudno zrobić prywatne instancje w otwartym świecie, no to byłoby to trochę dziwne i może nawet nie fair wobec osób, które po prostu chcą sobie farmić tego bossa. World bossy to jednak world bossy, bossy świata, więc dziwnie by je zamykać w arenach jak Duriela czy Grigora. A może właśnie tak byłoby lepiej? To też jest temat do dyskusji. No, ja sam chyba bardziej byłbym skłonny nawet do tego, aby takie miejsca były dostępne tylko w pojedynkę, a gdy zginiesz, materiały przepadają, aby naprawdę sprawdzić siebie i swoją postać. Jednak wiem, nie każdy gra tak jak ja, więc tutaj też chętnie posłucham, co wy o tym sądzicie. Jeśli taki materiał Ci się podoba, to nie zapomnij zostawić subskrypcji i oczywiście ten film to ogromna ilość mojego gdybania i rozmyślania, więc chętnie poznam również Wasze opinie. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym wszystkim i jeśli wpadniemy razem na coś ciekawego, może zrobię nawet drugą część filmu o tym. World Bossy to ciekawy temat, który obecnie jest bardzo płytki i jak sam Blizzard nie ma na to pomysłu, no to <laughs> może sami go im podrzucimy. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej, pa, pa, dbajcie o siebie, pa.